Papa Delta 01, operator Jarek, moje QTH to Poddębice, środek Polski i nadaję również z Game Mastera, proszę.
No, witam serdecznie, raport 5, 5, 7, także modulacja głośna i wyraźna. Ja nadaję z Loreto, środkowe Włochy, okolice Ancony.
O, dziękuję za raport, Tomaszu. Tu masz chwilami wielkie QSB. Czasami palisz mi tutaj trójeczkę, czasami siódemeczkę. Modulacja jest całkiem zrozumiała. Nadaję, tak jak powiedziałem wcześniej, też z Game Mastera. Używam go już bodajże od 3 lat i jak tylko się pojawił na rynku.
No dokładnie, bo tutaj właśnie też chciałem antenę jakąś taką, żeby bo tutaj nie miałem żadnego miejsca na dachu, żeby to upchnąć i właśnie tutaj kolega polecił mi właśnie tą antenę i zakupiłem, no i na razie sprawuje się bardzo dobrze.
Ja tam też nie narzekam, jak na razie nie mam innej, która by mogła ją zastąpić. Ale nie przedłużajmy, masz sporo breaków, także pozdrawiam pierwszy dywizjon i Oskarowca, kolejnego Oskarowca, bo tych jest bodajże w tej chwili w eterze najwięcej. Pozdrawiam z centralnej Polski, operator Jarek.
Pozdrawiam również.